Owsiany to czasem jak...
O!
No właśnie.
Teraz mocny cios ze strony Owsianego i koniec!
Koniec!
Koniec! Dominik Owsiany gasi światło!
Myślę, że jest teraz w niebie.
Zesztywniał Piotr Walawski, a jeszcze trochę i mógłby być wystawiony w galerii figur woskowych, ale na szczęście nie jest odłączony Piotr Walawski.
Wygląda, jakby nie wiedział, co się stało.
Ale tak jak mówiłeś, dziwiło nas, że Piotr Walawski nie bardzo chce przenosić tę walkę do parteru.
Panie i panowie, zapraszamy już teraz do klatki panią dyrektor Monikę Kowalską z...
Jak uderzył, to nie było już co zbierać. Już tam jeszcze dobił tymi ciosami w parterze, ale...
Czysto w szczękę. Tutaj wydaje się, że jak pada Walawski, to jeszcze kontaktuje, ale dobitka była tutaj zdecydowanie już wyłączająca światła.
Łukasz Bosacki ma ten sznyt, że wie, kiedy przerwać i robi to naprawdę dobrze. To znaczy, że jak było widać, że już jest koniec, to był koniec.
Nie no, nie ma tutaj w ogóle dyskusji. Wybił Owsiany szczękę Walawskiemu. Także w ogóle nie ma dyskusji na temat tego przerwania.
Panie i panowie, sędzia Łukasz Posadzki przerwał to starcie po 3 minutach i 31 sekundach już pierwszej rundy. Starcie, które przez nokaut zwycięża Dominik Owsiany!